Panie trenerze, pamiętam w siedemdziesiątym ósmym, jak stałem jako młody szczaw, jak to się powiadało, na meczu z Ruchem Chorzów, to pan siedział na ławce. To był ten mecz, który pan szczególnie pamięta, tytuł mistrza jesieni w Odrze, czy też wręcz odwrotnie, jako trener osiemdziesięciolecia, gdzie zakwalifikowałby pan ten mecz z Chorzowem?
No, na pewno był to ważny mecz, bo, bo po raz pierwszy i jedyny dzięki temu meczowi zostaliśmy mistrzem jesieni. Po raz pierwszy żeśmy tak wywindowali apetyty kibiców, że wszyscy z dużym zdegustowaniem odbierali to, co reprezentowaliśmy na wiosnę. No. Zachodziłem w głowę, gdzie szukać źródła tych, tych, te, tych słabszych wy-, występów, tego zawiedzenia, że tak powiem, nadziei kibiców. No i mam swoją teorię na ten temat, ale to już <laughs> zabiorę z sobą do grobu. Natomiast no, oddaję wielkość Opol-, Opolu jako miastu, oddaję wielkość kibicom, daję wielkość również piłkarzom. Stworzyliśmy rzeczywiście fantastyczną atmosferę, kibice walili na, na stadion drzwiami i oknami. Stadion pękał w szwach, kibice no, od-, odczytywali, co jest źródłem naszych pow-, powodzeń, co jest źródłem naszych sukcesów. Była to niesamowicie ciężka praca. No, rytm tygodniowy przygotowania do kolejnego meczu był zawsze bardzo napięty i trudny do zniesienia, ale wszyscy podkreślali, że trener ma wyczucie i wie, kiedy pogonić, a kiedy trochę odpuścić, kiedy dać odpocząć, aby zagrać kolejny mecz na świeżości, aby wygrać.
No właśnie, zwłaszcza że aniołków to pan nie miał w drużynie samych.
Ja, wie pan, no, ja, ja też grałem w piłkę i też ocierałem się o, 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 o różnych piłkarzy. Jedni byli rzeczywiście poukładani, wręcz wzorowi, drudzy byli, nie byli aniołkami, jak pan to u, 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 ujął. I ja, ja po prostu uważam, iż jedną z podstawowych cech, jakie powinien mieć trener, to jest odwaga. Nie bać się szatni, nie bać się po, po jakiegoś piłkarza, nie, że ja muszę go złapać, udusić, czy, czy ja wiem, czy go, że tak powiem, do parteru sprowadzić. Nie, ale trzeba mieć wiarę w własne możliwości, włas-, wiarę w własną wizję i starać się ich przekonać. Każdy chce grać lepiej w piłkę, więc zawsze mówię, słuchaj, chcesz grać lepiej w piłkę, to zaufaj mi i popracuj ze mną przez dwa lata i zobaczysz, że będziesz po dwóch latach innym piłkarzem. Jeden będzie lepszy o sto procent, drugi o trochę mniej, ale każdy z was zrobi postępy. I tak jakoś udawało mi się trafić do ich mentalności. Opierałem to na, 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 na doświadczeniu wyniesionym z studiów stacjonarnych w A W F-ie warszawskim. Potem przez sporo lat pracowałem jako, jako wykładowca, jako, jako trener w A W F-ie ka-, katowickim.
I wyciągałem też od studentów, byłych piłkarzy czasem, niekoniecznie piłkarzy, sporo wiedzy, jak oni to widzą, jak od, od, odbierają treningi, odbierają wszystko to, co z nimi robię, co im się podoba, z czym jest trochę gorzej. Także jakoś to wszystko przeleciało błyskawicznie, jak, jak, jak całe życie. Podkreślałem dzisiaj, że, że właśnie w lipcu siedemdziesiątego piątego roku rozpoczynałem z Odrą, a dzisiaj mamy lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli pięćdziesiąt lat minęło od tego, jak, jak zaczynałem. Niektórzy piłkarze jeszcze żyją, niektórych już nie ma wśród nas, ale zawsze jest mile się spotkać i zawsze jest mile no, stwierdzić, że nie zmarnowało się życiowej szansy.
Panie trenerze, trudno nie zapytać, jak te doświadczenia z Odry wpłynęły na to, co później pan robił z reprezentacją, no bo e, trudno nie pominąć tego jednego momentu i chwilę później tego sukcesu z kolei z reprezentacją Polski.
No wie pan, no to tak procentowo trudno jest określić. Ja mogę tylko dodać jeden przykład mhm. podstawowy. Postawiłem na bramkarza pod tytułem Józiu Młynarczyk. Józiu Młynarczyk był ze mną na dwóch mundialach. W sumie rozegrał siedem i cztery, jedenaście meczy, wszystkie od pierwszej do ostatniej minuty. Można powiedzieć, że dwa mundiale to były zamknięte, gdy idzie o sprawy bramkarza i tak dalej. I udowodniłem w tym, że, że mogłem postawić na kogoś innego. Niekoniecznie musiał to być Tomaszewski, niekoniecznie musiał to być Cebrat, czy jeszcze mhm. jakiś inny bramkarz. Zaufałem właśnie temu Młynarczykowi. Podobnie rzecz miało się z innymi zawodnikami w polu. Kto przypuszczał, że najniższy na boisku Buncol strzeli największemu na boisku Grabentinowi, bramkarzowi N R D w pamiętnym meczu granym na Stadionie Śląskim, bo gdybym tego meczu nie wygrał, to bym nie był na Mistrzostwach Świata.
No tak, nie byłoby mundialowej historii.
Więc wie pan, z, znowu by, by trzeba wrócić, że doświadczenie wyniesione z Odry procentowało w, w dużym, że tak powiem, przedziale, ale nie mogę powiedzieć, że nie nauczyłem się niczego w szatni Legii, w szatni Ruchu, czy też na W F-ie.
Mhm. No tak, oczywiście.
No.
To tak na koniec, patrząc z tej perspektywy dziś jubileuszu osiemdziesięciolecia, dla pana taki najważniejszy piłkarz w Odrze, czy najważniejsi piłkarze, czy osobowości, o, bo pan został tą osobowością trenerską jako trener osiemdziesięciolecia, no a dzisiaj patrząc na tych wielu znakomitych piłkarzy w Opolu, to pan tak naprawdę ich wykształcił w cudzysłowie piłkarsko.
No ja panu powiem, Analizowałem wszystko za, przeciw i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Oddaję wielkość tym wszystkim typu Brejza, typu Jarek, typu Gajda. No, no rzeczywiście Odra miała szczęście, inne pokolenie, ale z tych, z którymi ja miałem okazję pracować, to najwyżej ceniłem nie tylko za umiejętności piłkarskie, ale również za cechy ludzkie Zbyszka Kwaśniewskiego.
Mhm. Inne pokolenie.
Zaskoczę, bo, bo, bo miał opinię takiego lekkiego, który tam...
Lawiranta.
Tak jest, który czasem zamoczył usteczka <laughs> o jedno piwo za duże i tak dalej.
Gdzie niegdzie.
Ale jako człowiek, jako kolega, jako partner na boisku, podbudowujący piłkarzy, mówiący im, ufajcie trenerowi, bo ja przeżyłem kilkunastu i takiego trenera jak, jak trener Piechniczek nie, nie, nie spotyka się na co dzień, więc, mhm. więc zaufajcie mu, zaufajmy my wszyscy razem, ja też. No i, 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 i tak, tak się to wszystko, tak się to wszystko po, po, potoczyło. Cenię Antka Kota, cenię i Wojtka Tyca, i, i Korka i tak dalej. Cenię Wójcickiego, który był na trzech mistrzostwach świata.
No tak.
No w summa summarum tych, tych wielkich piłkarzy było sporo, ale jemu oddaję y, największą cześć. Panie, świeć nad jego duszą.
Panie trenerze, to na koniec tylko jedno. osiemdziesiąt lat to co przekazać tym młodym, nowym piłkarzom, nowej generacji, sternikom klubu? Zmieniły się warunki, ale zmienił się też ten stadion, na którym dzisiaj pan jest. Co powinno się stać z Opolem? Opole jest przecież miastem piłki nożnej.
No wie pan, no powtórzyłbym to, co już kilkakrotnie mówiłem, że w Opolu i w Odrze nie wypada źle grać w piłkę. Natomiast uważam, iż każdemu z piłkarzy mówię, wykorzystaj swoją szansę. Wykorzystaj życiową szansę, bo to od ciebie zależy. Trener jest ważny, koledzy są ważni, ale najważniejsza jest twoja determinacja, wiara w siebie, pracowitość, sumienność. W cechach indywidualnych, w twoich rękach i w twoich nogach leży two, twoje życiowe powodzenie.